Ujawniono SMS-y wysłane przez Grzegorza Borysa do jego matki.
Dokonał projekcji i obarczył winą całe otoczenie za to, co zrobił.
Sąsiedzi Grzegorza zgłosili służbom podejrzaną sytuację.
Widziałem ją na własne oczy. Wielka, pomarańczowa cysterna. Była tam w czasie morderstwa i ucieczki Grzegorza Borysa.
Więc czy nowe dowody pomogą wyjaśnić sprawę, czy może pozostawią więcej pytań niż odpowiedzi? Ja się nazywam Łukasz Podstawka, a wy się znajdujecie na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. W dzisiejszym materiale poruszymy temat Grzegorza Borysa, ponieważ w dalszym ciągu pojawiają się nowe informacje rzucające jeszcze więcej światła na całą sytuację. W jednym z moich poprzednich materiałów podałem opinię sąsiadów Grzegorza Borysa, która wskazywała na to, że miał poruszać się po osiedlu w kominiarce i z nożem.
Szczerze mówiąc, po zachowaniu tego pana można było się spodziewać, że coś takiego może się kiedyś wydarzyć, bo tego pana wszystko bardzo szybko frustrowało.
Jednak była to opinia anonimowa i nie została potwierdzona żadnymi dowodami, więc postanowiłem zweryfikować ją i okazuje się, że nawet było to sprzeczne z wypowiedziami znajomych rodziny oraz pracowników przedszkola. Więc już bez zbędnego przedłużania zacznijmy raport podstawki. To bzdury, że on chodził z nożem. To prawda, że ubierał się jak wojskowy i chodził w kominiarce, ale my jesteśmy wojskowymi, więc tu wielu mieszkańców się tak ubiera. Chodził z nożem i nikt tego nie zgłosił. To po prostu jest bzdura. Ludzie wymyślają teraz różne rzeczy. Doskonale znam tego chłopca. Bawił się z moją córką. Ich ogródek zawsze był otwarty na dzieci. Nigdy nic nas nie zaniepokoiło w zachowaniu sąsiada. Powiedział Faktowi jeden ze znajomych rodziny. Z kolei inny z sąsiadów twierdził, że na co dzień pracuję z ludźmi, wyczułbym, gdyby coś z nim było nie tak. Ale nic takiego nie wzbudziło mojego niepokoju. Nie wierzę, żeby był zdolny do takiego czynu. On kochał tego chłopca. Spędzał z nim mnóstwo czasu. Ciągle widywałem ich na placu zabaw. Bawili się tam też z innymi dziećmi. Widziałem, jak Grzegorz puszczał im bańki. I co? Inni rodzice pozwoliliby na to, gdyby był niebezpieczny? Bzdura i tyle. Oczywiście osoby, które się wypowiadały, również pozostają anonimowe, jednak ich wypowiedzi są zgodne z opinią dyrektorki przedszkola, do którego uczęszczał sześcioletni Olek. Przypomnijmy je sobie. Nigdy nic nie wzbudziło naszego niepokoju. To była kochająca się rodzina. Oluś zawsze cieszył się na widok taty. Widać było, że mieli dobry kontakt. Opowiadała w rozmowie z Faktem Mariola Parat-Lipińska, dyrektorka przedszkola numer 46 w Gdyni. A wychowawczyni chłopca była podobnego zdania. To był taki miły, sympatyczny, mądry, spokojny, grzeczny, kochający chłopczyk. Ciężko mi o tym mówić. Bardzo często przyprowadzali go albo zabierali jego rodzice razem. Mama i tata. Czasem także dziadkowie. Pięknie się na to patrzyło. Rodzice zawsze byli razem na wszystkich występach Olusia, opowiada wychowawczyni chłopca. I te informacje jakoś bardziej do mnie przemawiają, pewnie dlatego, że mamy tu do czynienia z Potwierdzonymi informacjami. Więc czy informacje, według których miał chodzić rzekomo z nożem po osiedlu, są prawdziwe? No wyjaśnienie tej sprawy pozostaje w rękach prokuratury, ponieważ śledztwo w tej sprawie wciąż trwa. Musimy pamiętać, że póki co Grzegorz Borys, mimo odnalezienia jego ciała, w dalszym ciągu jest osobą podejrzaną, nie sprawcą.
Przeprasza za wszystko. Czyli tutaj mamy do czynienia z tym, że miał świadomość tego, co robi, ale od razu dokonał projekcji i obarczył winą całe otoczenie za to, co zrobił. Użycie słowa bestia rzeczywiście jest bardzo takie dobitne.
Według ustaleń Gazety Wyborczej jeszcze kilka dni przed tą całą masakryczną sytuacją Grzegorz miał wysyłać niepokojące SMS-y do swojej matki przebywającej w domu opieki społecznej. Treść wiadomości świadczy o tym, że już wtedy wiedział, że to zrobi, choć niejasno zapowiadał, że nie chce zrobić tego, co się wydarzy. Przepraszał matkę i pisał jej, że być może się jeszcze zobaczą. Czy to faktycznie była zapowiedź popełnienia zbrodni? No tak twierdzi autor tego artykułu. Jednak to jest kolejny wątek, który musi być wyjaśniony przez prokuraturę. Podobnie jak list, który ponoć zostawił w domu podejrzany i wiele innych spraw, które w dalszym ciągu pozostają niewyjaśnione. Pytanie tylko, czy jak temat przycichnie, to czy cała sprawa nie zostanie znowu zamieciona pod dywan? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, a teraz przejdziemy do następnego wątku. Po odnalezieniu ciała Grzegorza Borysa po raz kolejny jego sąsiadów odwiedziła żandarmeria wojskowa, która wypytywała, czy nie przypomnieli sobie może o jakichś nowych szczegółach, których mogli być świadkami tego dnia. Sąsiedzi mieli wtedy poinformować ich o dziwnej sytuacji, która miała miejsce pod ich blokiem w dniu tragedii. Sąsiadom Grzegorza Borysa od 20 października spokoju nie daje pewna kwestia. Ludzie mówią o tajemniczym, dużym samochodzie, który stał przed blokiem, w którym doszło do zbrodni. O wszystkim opowiedzieli śledczym także kilka dni temu, gdy sąsiadów po raz kolejny odwiedzili żandarmi wojskowi. 20 października około godziny 7 rano przez około godzinę pod blokiem Grzegorza stała pomarańczowa cysterna, która to właśnie nie daje spokoju jego sąsiadom. Widziałem ją na własne oczy. Wielka pomarańczowa cysterna. Była tam w czasie morderstwa i ucieczki Grzegorza Borysa. Wysiedli z niej jacyś mężczyźni. Wyciągnęli wąż i zachowywali się bardzo dziwnie. Po co ta cysterna tam była? Nie ma tu ani dużych studzienek, ani nie padało, żeby trzeba było wodę wypompować z zalanego podziemnego parkingu. Pokręcili się tak z godzinę, a później odjechali. Powiedział Faktowi jeden z sąsiadów, a jego wersję potwierdzili również inni sąsiedzi. Nigdy wcześniej taki samochód się tu nie pojawiał. Dlaczego był tu akurat w tym czasie i po co? Śledczy powinni to wyjaśnić. Powiedziała mimo tym. Chodzili po mieszkaniach w weekend i wypytywali ludzi o różne rzeczy. Opowiada w rozmowie z Faktem sąsiadka rodziny. I co myślicie o tej cysternie, która zaniepokoiła sąsiadów? No oczywiście mogli to być zwykli miejscy pracownicy. Jednak gdyby tak było, to nie wzbudziliby chyba podejrzeń sąsiadów swoim zachowaniem. A jeśli były tam prowadzone jakieś prace, to jest to oczywiście łatwe do zweryfikowania, ale według sąsiadów nie było konieczności ściągania cysterny pod blok. Jak widzicie, mimo odnalezienia ciała Grzegorza Borysa, sprawa jest dalej w toku. Jest bardzo dużo okoliczności, które trzeba wyjaśnić. Przede wszystkim trzeba ustalić, czy to faktycznie Grzegorz dokonał tej zbrodni, bo to też wymaga udowodnienia, a póki co przez te ostatnie 2 tygodnie cała afera medialna skupiona była na poszukiwaniach Borysa, podczas gdy na temat dowodów nic nie było nagłaśniane. Trzeba ustalić też, czy list zostawiony w jego domu był faktycznie przez niego napisany. Trzeba odnaleźć broń, którą rzekomo się dwukrotnie postrzelił. Trzeba przesłuchać jego żonę i poznać motyw. Sprawa ta jest tajemnicza, a opinie ludzi są mocno podzielone. Dotyczy to również wypowiedzi ekspertów, którzy podważają oficjalne doniesienia prokuratury. Jakoby Grzegorz miał popełnić samobójstwo już na początku poszukiwań, o czym miał świadczyć stopień jego rozkładu. Więc czy rzeczywiście on dokonał tej zbrodni? A może został wrobiony i ktoś się go pozbył, żeby nie mógł się bronić? Tego być może jednak nigdy się nie dowiemy. Teorie spiskowe dotyczące tej sprawy w internecie się mnożą, ilekroć poddawane są nowe dowody, które budzą wątpliwości internautów. No i tutaj nie ma co się dziwić, skoro nawet doświadczeni kryminolodzy poddają w wątpliwość oficjalną wersję. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach pod filmem. A teraz pozostaje nam czekać z nadzieją, że służby rzetelnie rozwikłają tę zagadkę. Adie.